Hassan Nasrallah zginął w izraelskim nalocie na Bejrut. Egipt angażuje się w konflikt pomiędzy Etiopią a Somalią. To i więcej wydarzyło się w minionym tygodniu na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej. Słuchaj programu, aby być na bieżąco. Zabójstwo Hassana Nasrallaha to niewątpliwie największy news minionego tygodnia. Po 32 latach bycia na szczycie terrorystycznej organizacji Hezbollah, Nasrallah został skutecznie wyeliminowany przez izraelską armię w piątkowych nalotach na kwaterę główną Hezbollahu w południowym Bejrucie. Takiego przebiegu spraw nie spodziewał się chyba nikt. W poprzednim odcinku podcastu mówiłam o potencjalnej wojnie pomiędzy Izraelem a Libanem. Tymczasem Izrael zdołał wyeliminować wszystkich terrorystów i dowodzących organizacji podległej Iranowi. Hezbollah został rozbity, czego mało kto się spodziewał. Tym samym organizacja w mniejszym stopniu jest w stanie zagrozić teraz Izraelowi niż na początku eskalacji tego konfliktu. W ostatnich tygodniach Izrael przeprowadził wielokrotne naloty, których celem było zabicie innych czołowych dowódców Hezbollahu. Zaatakowana przez piątkowe wojsko libańska dzielnica uznawana była za bastion Hezbollahu, a w głównej kwaterze organizacji wybudowano głębokie na kilkanaście pięter bunkry, w której spotykali się i ukrywali wysoko postawieni dowódcy. Poza Nasrallahem w Bejrucie zginęło co najmniej 11 osób, w tym Ali Karaki, kierujący Hezbollahem na południu kraju, a także zastępca dowódcy Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej. Armia izraelska przeprowadziła również naloty z soboty na niedzielę, w trakcie których zginął Nabil Kauk, który kierował jednostką bezpieczeństwa wewnętrznego Hezbollahu. Władze Algierii wznowiły w czwartek obowiązek wizowy dla obywateli Maroko, którzy wjeżdżają do kraju, co ma uniemożliwić rozwijanie grup przestępczych nadużywających ruchu bezwizowego. Ponadto ruch ten to kolejny krok ku oziębieniu i tak chłodnych już stosunków między tymi dwoma państwami. Algierię i Maroko szczególnie dzieli spór o Saharę Zachodnią. Maroko uważa Saharę za swoje terytorium, podczas gdy Algieria wspiera Front Polisario, który dąży do utworzenia tam niepodległego państwa. Algieria oświadczyła, że Maroko nadużywało bezwizowego wjazdu, aby organizować na szeroką skalę zorganizowane sieci przestępczości oraz handel narkotykami i ludźmi, a także nielegalną imigrację i akty szpiegostwa. Oskarżano również Maroko o wysyłanie izraelskich szpiegów posiadających marokańskie paszporty na terytorium Algierii. Obowiązek wizowy został zniesiony pomiędzy tymi państwami ponad 20 lat temu. W 2021 roku Algieria zerwała stosunki dyplomatyczne z Marokiem, oskarżając sąsiada o wrogie działania, w tym wspieranie separatystycznej grupy w regionie Kabilii.
Egipski okręt wojenny dostarczył Somalii drugi duży zapas broni, w tym działa przeciwlotnicze i artylerię, co prawdopodobnie spowoduje dalsze napięcia między tymi dwoma krajami a Etiopią. Egipt dostarczył Somalii pierwszą rundę pomocy wojskowej w sierpniu, po tym gdy kraje te podpisały wspólny pakt bezpieczeństwa. Więzi między Egiptem a Somalią zacieśniły się w tym roku z powodu ich wspólnej nieufności do Etiopii, co skłoniło Kair do wysyłania kilku samolotów z bronią do Mogadiszu. W styczniu Etiopia zawarła wstępne porozumienie z oderwanym regionem Somalilandu w sprawie dzierżawy ziemi pod port w zamian za możliwe uznawanie jej niepodległości od Somalii. Somalia nazwała porozumienie atakiem na jej suwerenność i nakazuje, aby wszyscy żołnierze Etiopii opuścili kraj pod koniec roku, chyba że Addis Abeba zerwie porozumienie. Co najmniej 3000 etiopskich żołnierzy stacjonuje w Somalii w ramach inicjatywy pokojowej o nazwie African Union Transition Mission in Somalia. Egipt, od lat skłócony z Etiopią w sprawie budowy przez nią ogromnej zapory wodnej na ujściach Nilu, potępił umowę z Somalilandem, a w styczniu tego roku prezydent Egiptu Abd al-Fattah el-Sisi powiedział, że Kair stoi ramię w ramię z Somalią. Arabski mężczyzna z Izraela został skazany przez sąd rejonowy w Tel Awiwie na 15 lat więzienia za udział w pobiciu żołnierza Sił Obronnych Izraela w Jafie podczas ogólnokrajowych zamieszek w maju 2021 roku. Nur Josef został skazany w lutym za usiłowanie zabójstwa, po tym gdy dołączył do tłumu atakującego żołnierza, uderzając go w głowę 3-kilogramowym kamieniem. Oprócz więzienia Józef został zobowiązany do zapłaty 100 tysięcy szekli odszkodowania. W lutym sąd odrzucił obronę Józefa, który twierdził, że nie miał zamiaru zabić żołnierza i zaatakował go tylko dlatego, że uważał, że żołnierz ten był w posiadaniu kamienia i miał groźne zamiary. Do ataku doszło w maju 2021 roku, kiedy doszło do największych zamieszek między społecznościami żydowskimi i arabskimi od dziesięcioleci. W tygodniach po tym, jak starcia przycichły, policja przeprowadziła dużą operację w celu zatrzymania podejrzanych o udział w przemocy, co doprowadziło do aresztowań ponad 1550 osób, z których większość stanowili izraelscy Arabowie. Wniesiono wówczas ponad 150 aktów oskarżenia. Pamiętaj o tym, aby zasubskrybować ten kanał, obojętnie czy słuchasz tego na Spotify czy na YouTube, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej.